2,90.
Szerokość, tak?
Szeroko. 3,30 wysoki. Witam, oto mój pojazd, pierwszy mój pojazd. Jest to moje takie marzenie z dzieciństwa. Zbudowałem go w tym roku. Budowa trwała półtora roku. Góra, jak widać, jest to samochód marki BMW 735. Koła są od rosyjskiego ciągnika o nazwie Kirkowiec. Dół zapożyczyłem ze Stara 66, a konkretnie ze Straży Pożarnej. Malowanie malowaliśmy sami z kolegami, wyszło nawet fajnie. Projekt góry jest zapożyczony z zabawki zwanej RC, to są małe samochody spalinowe. Wzór jest chyba ładny. Co więcej, auto rozpędza się do 100 na godzinę, w miarę fajnie się prowadzi, fajnie jeździ po innych samochodach oczywiście.
Ale dużo pali.
No dużo pali? No nie pali dużo, no 25-30 litrów to nie jest dużo jak na takie bydle. Ciężarówki więcej palą. Co więcej, to chyba tyle, no.